Witamy w Twitchowych wiadomościach. Dzisiaj na szybko. Wielkie dymy. Suchar oszukiwał w szachach. Gorące info. Wyrzucony z turnieju. Czy dla kasy jest w stanie posunąć się nawet do cheatingu? Ciągłe pukanie do drzwi Bruce'a. Głosiciele wystawili dziewczynę Bruce'a na portal z nietypowymi usługami. Suchar drama z Bruce'em i turniej szachowy. Dzisiaj będzie dokładnie to. Niezłe jaja. Uczestnicy trolują Xena na turnieju. Bagietka Michael, naczelny zadymiarz zbanowany. Plotki krążą iż za skrzynki. Zanim zaczniemy, to wczoraj był odcinek ze streama stulecia Szczura i Rybsona. A już jutro chłopaki idą na kolejny IRL ze spotkania z Mentzenem. Jak chcecie nadrobić poprzedni odcinek, to jest przypięty w komentarzu, a teraz lecimy na bieżąco. Bo była afera, że Bruce na chwilę zmutował mikrofon i chcą wywalić go z turnieju.
Mikro. Sorry, zamyśliłem się. Słowa wsparcia.
Mikrofon przez całą partię, co budzi uzasadnione podejrzenie o możliwość korzystania z niedozwolonej pomocy zewnętrznej. Po drugie, wysyłaniu niego na czacie wiadomości tekstowe w trakcie rozgrywki, mimo iż ten czat powinien być ograniczony wyłącznie do emotikonek.
Dobra, ja uciekam.
Tak więc, zgłaszam powyższe naruszenie w trosce o uczciwość i przejrzystość turnieju, wnoszę o dokładne zbadanie sprawy i w przypadku potwierdzenia zarzutów o wykluczenie użytkownika RandomBruce z turnieju zgodnie z zapisami regulaminu. Z poważaniem, Sergiusz Górski.
Panie Sergiuszu, bardzo poważne pismo i jak najszybciej zostanie ono
Niepocieszające, a tu się okazuje, że Ziarno chciał dla siebie 40 koła do kiermany schować. Jak Gołtry, który robi tak wiele projektów i ma tak dobry PR, mógł oszukiwać, żeby okraść biednego Bruce'a i Netrodala z nagrody. Dziś rano Sucharita została zbanowana za cheaty. Plotki rozeszły się mega szybko.
Na Czeskomie. Ciekawe za którą partię, czekaj. Nie pierdol, że ten debil grał na Slayproxa rankingową i używał i cheatował.
Jak się okazało, Xen twierdzi, iż to on zgłosił oszusta Ziarniackiego i wylatuje on z turnieju.
Dzwoń, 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 dzwoń.
Halo?
Rudecki, wstawaj, suchar bana na Czeskomie dostał.
No wiem, wiedziałem i go zgłosiłem jak coś.
Dzwoń do czerwa, ja pie...
Wiedziałem, że oszukiwał, spoko. Wypierdala dzisiaj z turnieju jak coś, no chuj, nie masz go w grupie, nie przygotowywuj się.
<laughs> Serio?
Naprawdę, wypierdala. No tak, bo to jest z mojej inicjatywy ban, 100%. Jestem przekonany i wypierdala.
Ty jaja se robisz, czy co?
Nie, poważnie, no wiedziałem, że oszukuje. Paweł, idę spać, mi telefon napierdala.
Ej, nie no, trolujesz, czy serio gadasz?
Nie no, nie troluję. Miałem wyjebać Bruce'a, wypierdala suchar, no trudno, no naprawdę, to jest na moje zgłoszenie.
No dobra, to śpi dobrze.
No, trzymaj się i chuj z nim. No masz trzy osoby w grupie, się grupą specjalną, a nie grupą śmierci.
Słowa swe potwierdził potem na eksie. Ale niezłe jaja. Ziarno oszust cheater, czerwona karteczka. Bu, bu, tyle kasiory z Kika i jeszcze mało centusiowi. Nie no masakra. Tłumacz się Ziarno, oj tłumacz. Paweł Delort szabla bronił swojego chłopaka. Miłość ponad dramy.
Poza tym tyle się dzieje, my
Robimy wywiad do afery, co sądzisz o tym, że twój chłopak Centuś był tak łasny, że wystarczyło mu 120 k z kika co 2 dni jeszcze chciał pazuchę napchać się kaski stronie, na którą Netrola mógł ustawić sobie życie od nowa.
Ja wciąż coś tu nie gra, to jest wszystko ustawione, jestem pewny. A najgorsze, że ja nic o tym nie wiem, a to dziwne. Mogliby mnie jakoś wykorzystać. Ja chętnie bym się dał wykorzystać w takim... Nie, to nie... Nie wiem.
Ostatecznie przyciśnięty do muru ziarno przyznał się do cheatowania.
Z powodu naruszenia naszych zasad fair play.
Dobra, jechałeś maszynką na Seleja czy nie?
Pół na pół!
Ja pierdolę.
Stary. Więc to są ruchy maszynkowe. Więc jak wczoraj miałem ruchy maszynkowe z Hiszpanem i Slayem, to mogli mnie po wczorajszym dniu wypierdolić. Czaisz?
A jak na mnie grałeś ten jeden mecz?
Nie, na ciebie nie czytałem.
<laughs>
Lud na Twitterze nie wierzy, że idol mógł im to zrobić. Lud twierdzi, iż jest to ustawiona zasłona dymna, by odciągnąć uwagę od Bruce'a, u którego była spruta o złamanie regulaminu. Inni jeszcze twierdzą, że to ustawka, by promować turniej.
Okej, uwaga, w trzech zdaniach. Nitro oskarżył Bruce'a o oszukiwanie i łamanie regulaminu. Demons się dołączył. XN ma problem, więc rzucił na pożarcie Suchara, który się na to zgodził, żeby być bohaterem i uratować dwa eventy naraz. Suchar uratował kampery, dostając kulkę i uratował turniej szachowy.
Wszystko się okaże dzisiaj, a jak ci się nie chce tego śledzić, to dawaj suba redakcji, dostaniesz wszystko na tacy. Ale to nie jedyna afera. Wczoraj Sucharita miała też dramę z Gerbim, bo wywalili Alieka z GTA napadów. Olek po słowach, iż będzie wyrzucony z ekipy, stwierdził, iż nie ma przyjaciół.
Nie ma kolegów na tej platformie. Każdy tylko o swojej dupie myśli. O swoich zasięgach, o swoim nosie, o swoim sianie. Poza Bartkiem. Szczerze, Bartek z własnej kieszeni wykłada za turniej. O Bartku tak nie powiem. I o Sleju raczej też nie, ale większość to ludzie są tu fałszywi. Liczy się biznes i tylko jestem konkurencją, kurwa, dla tych ludzi, a nie kolegą z internetu, z którym coś trzeba działać. A wystarczy, że ktoś, nie wiem, ma gorzej, ma gorszy PR albo jest łatwym celem, to co drugi wykorzysta, żeby tego podgryźć, żeby zyskać.
Rzucił też się na Suchara, który to właśnie zakomunikował, iż wywala Bruce'a z ekipy.
Na stronie, dobra, wypierdalamy Bruce'a, tak żeby każdy miał poklask, haha, beka, Bruce wyjebany i żeby mnie ludzie jebali na czacie. Po prostu uważam, Mokry Suchar, że jesteś kretynem. Jesteś tak zasięgowym twórcą i nadal nie zważasz na konsekwencje tego, w jaki sposób się wysławiasz w internecie. Jest taka, możesz taką różnicę zrobić.
Aleksander stwierdził, iż można takie coś powiedzieć lżej i przestać w końcu cisnąć z niego pompę.
Możesz powiedzieć, no pod... Ja wam dla widowni pokażę różnicę. Jestem teraz Slayem. No, Brusik nie będzie w GTA teraz, no bo jest przedłużany z Delordem, no i pogramy z Pawkiem. Tam pogadałem z Bruce'em, jest ok. A teraz, no, wypierdalamy Bruce'a i wchodzi Delord. Po pierwsze, umniejsza mi to, daje widzom powód do napierdalania klipami o mnie, że haha, beka, znowu cię wyjebali.
Ostatecznie doszło do krótkiej debaty i przeprosin Suchara w kierunku Olka.
Dobra, no chyba się pogodziliśmy.
Potem był turniej. W drabince wygranych mamy Nitro, Kasix, Bruce'a i Kubona, u przegranych Nieuczeskę, Netrodala, Zwierzaka i Bladiego. Warto podkreślić, iż Zugaben Netrodal spadł do drabinki przegranych tylko i wyłącznie dlatego, iż był zmęczony i śpiący,
Konie do gry wchodzą.
Ja Powiedziałem, że oni jeszcze grałem BO2.
No biało od razu czarnego trzeba lać od razu. Piłka na upros.
Dostałem informację, że Netrodal się zmęczył czekaniem i idzie spać.
Czekanie. A turniej się sypie u podstaw.
a mimo to i tak musiał być wrobiony i zmuszony przez organizatorów do grania czarnymi, żeby turniej wygrała osoba z większą ilością widzów.
Kurwa! Ja no! No ale dlaczego ja musiałem grać dwa razy czarnymi,
Możesz sobie wyłączyć.
No dobra, a powiedz mi, dlaczego nie było jakiegoś losowania odnośnie tego, kto gra czarnymi, a kto białymi, tak szczerze? Bo tak naprawdę uważam, że przegrałem głównie przez to.
Jest rozpiska, kto gra. To jest według schematu zrobione. Po prostu, no żeby to, bo to.
A to nie jest sprawiedliwe, jeżeli ja gram dwa razy czarnymi i ona białymi i taka dzięki temu wygrywa, bo ja uważam, że dzięki temu wygrała tylko i wyłącznie. No ale dobra, no.
Turniej kontynuowany jest już dzisiaj, ale będą dymy. Wpis nie wygląda ciekawie. Jak będzie się tłumaczył Suchar? To wszystko już dziś. A wy dawajcie suba. Odkąd wbili się 100K, to nie żebramy o suby, a wy nic nie dajecie. Dawać suba, to będziecie na bieżąco i będziecie wiedzieć, jak potoczy się drama. Poza tym to nieciekawie jest serio u Bruce'a. Widzowie czy też głosiciele, a może jakaś zawistna jednostka. Nie wiadomo, kto już to robi. Wystawili fejkowe ogłoszenie na dla dziewczyny Bruce'a i ten non-stop miał domofony do chaty.
Rapaty. No ktoś wystawił ogłoszenie ze zdjęciem mojej dziewczyny jako prostytutka na jakiejś stronie i ludzie przychodzą. Nie wiemy na jakiej.
No jest to przesrany los. Bruce obecnie cierpi gorzej niż Gierczak w Prime, widzowie mocno trollowali Disa i niszczyli mu psychę na czacie, ale Bruce ma po prostu przesrane i sam sobie nie pomaga, likując wszystko, co się da dookoła. Oj, co będzie z Bruce'em? No nie wiadomo, nie wiadomo, tyle na dziś, bo i tak każdy będzie oglądał turniej. Możecie obejrzeć wczorajszy materiał, bo był fajny, a tak to kolejny odcineczek będzie dłuższy. Dzięki za dono i naraesa.